Według analiz przeprowadzonych przez Główny Urząd Statystyczny w 2015 roku na terenie Polski funkcjonowało ponad 1,4 miliona gospodarstw rolnych. Ponad milion z nich gospodarowało na obszarze mniejszym niż 10 hektarów, natomiast powierzchnią przekraczającą 1000 hektarów mogło pochwalić się już jedynie 270 gospodarstw. W dzisiejszym materiale chciałbym skupić się na przedstawieniu Wam tych największych gospodarstw znajdujących się na terenie Polski. Kolejność tego zestawienia jest przypadkowa. Zaznaczam też, że nie wszystkie gospodarstwa mogły być w nim uwzględnione z uwagi na brak danych na temat ich wielkości. Wśród gospodarstw z polskim kapitałem niekwestionowanym liderem jest spółdzielcza agrofirma Witkowo z okolic Stargardu Szczecińskiego. Historia spółdzielni Witkowo sięga roku 1950. W przeciągu prawie 70 lat swojej działalności udało jej się dorobić aż 10 700 hektarów na własność rozlokowanych w 14 gminach. Dodatkowe 2000 hektarów stanowią dzierżawy. Łącznie daje to powierzchnię prawie 13 tysięcy hektarów. W gospodarstwie uprawiane są zboża, burak cukrowy, rzepak, kukurydza na kiszonkę oraz na ziarno. Sporą część obszaru gospodarstwa stanowią także łąki. Rocznie w Witkowie produkuje się 50 tysięcy ton zbóż i rzepaku, 47 tysięcy ton buraków oraz 150 tysięcy ton zielonek traw i kukurydzy. Oprócz produkcji rolnej w gospodarstwie hoduje się także 9 tysięcy sztuk bydła, trzodę chlewną oraz drób. Agrofirma Witkowo posiada również sieć sklepów firmowych oraz własną produkcję pasz. Na polskim rynku działa też wiele przedsiębiorstw rolnych będących własnością zagranicznych koncernów. Jednym z największych tego typu gospodarstw jest spółka Poldanor należąca w większości do Duńczyka Toma Axelgaarda. Firma gospodaruje na areale ponad 15 tysięcy hektarów w okolicy Człuchowa w województwie pomorskim. Innym znanym zagranicznym gospodarstwem jest należące do Brytyjczyków Top Farms. Mieści się ono na terenach popegeerowskiego kombinatu Głubczyce. Produkcja gospodarstwa to zboża, rzepak, ziemniaki, burak cukrowy, a także mleko.
Jednak największym gospodarstwem w Polsce, należącym do jednego właściciela, czyli nie będącego spółdzielnią ani własnością wielkiego koncernu, to gospodarstwo braci Romanowskich z Bartoszyc w województwie warmińsko-mazurskim. Trzech braci, Roman, Marek i Bogdan, od 1978 roku z półhektarowego zagonu doszło do około 12 tysięcy hektarów, z czego ponad 8 tysięcy jest ich własnością. Resztę ziemi stanowią dzierżawy od Agencji Nieruchomości Rolnych zarządzającej ziemiami należącymi do Skarbu Państwa. Gospodarstwo braci Romanowskich nastawione jest na produkcję zbóż, mleka oraz mięsa. Ponadto oprócz działalności rolniczej prowadzą także szereg innych. Są importerami oraz autoryzowanymi dealerami ciągników marki McCormick, posiadają własny tartak, stację benzynową, piekarnię, hotel młyn, stolarnię, a nawet pensjonat. Te liczby robią wrażenie, ale dla porównania przytoczę przykłady największych zagranicznych gospodarstw. Niedawno głośno było o sprzedaży największego gospodarstwa świata, mieszczącego się w Australii i gospodarującego na terenie prawie 10 milionów hektarów. Największe gospodarstwo na terenie Ukrainy ma ponad 700 tysięcy hektarów. W Rosji potentat na rynku rolniczym Iwolga jest właścicielem 1,5 miliona hektarów ziemi uprawnych.